Jesteśmy w Centrum Targowo-Konferencyjnym Expo Silesia. Obecnie odbywają się targi utrzymania ruchu i technologii przemysłowych INDUSTRYMeeting. Wydarzeniu towarzyszą również różne salony, salon Composite Meeting, salon Logistex, salon Uszczelek oraz gala druku 3D.
Od samego początku zaczęliśmy się specjalizować w rozwiązaniach dla przemysłu, także nasze urządzenia cechują się możliwością wydruku z materiałów stricte technicznych. Jesteśmy w firmach przemysłowych, pracujemy przy produkcji, utrzymaniu ruchu, także to jest nasz główny biznes w chwili obecnej. Drukujemy części zamienne, one wytrzymują tyle, ile muszą, żeby doczekać do takiej części finalnej, która faktycznie ma zostać wykonana. Drugim takim bardzo interesującym zastosowaniem, też w sumie podstawowym, jest faza prototypowania. Wzrost obserwujemy z roku do roku, branża się konsoliduje, czyli te mniejsze podmioty zaczynają już przestawać dostarczać rozwiązania na tyle zaawansowane, jak oczekuje tego klient, i w tym momencie pojawiamy się my, gdzie te rozwiązania są już naprawdę na najwyższym poziomie przemysłowym, ale tego też klienci w Polsce zaczynają oczekiwać.
Głównie zajmujemy się układami związanymi z odpylaniem pyłów i dymów z procesów spawalnictwa. W momencie powstawania źródła zanieczyszczenia pracownik z reguły jest pochylony nad tym źródłem i trzeba zainstalować odpowiednią aplikację, żeby ten pył, dym, szkodliwe substancje nie zostały zassane na jego drogi oddechowe, tylko odessane poprzez jakieś urządzenie na zewnątrz. Firmy coraz chętniej kupują instalacje wyciągowe po to, żeby jednak ochronić zdrowie pracownika, nie narażając go na problematyczne jakby zapylenie, które na danym stanowisku pracy może występować.
Jedną z branż, którą tutaj reprezentujemy, to jest branża bezpieczeństwa. I jednym z tych elementów, które tutaj pokazujemy, są bariery elastyczne firmy ASAFE, które produkowane są w Wielkiej Brytanii. Bariery służą generalnie do wyznaczania i separacji ciągów pieszych, ciągów kołowych, do ochrony słupów nośnych, bram wjazdowych maszyn, czyli całej infrastruktury, która ma chronić przed dewastacją wózka widłowego. Taka bariera wytrzymuje uderzenia takiego pojazdu, zatrzymuje go, przy czym bariera się przy tym nie niszczy, jak również nie niszczy się posadzka, ponieważ kotwa nie jest wyrywana podczas uderzenia.
Zapraszamy na kolejną edycję targów utrzymania ruchu i technologii przemysłowych INDUSTRYMeeting.